Miejski Szpital Zespolony, generalnie kiedy słyszymy słowo szpital, kojarzy nam się zdrowie, kojarzy nam się opieka nad pacjentem, kojarzy nam się choroba też, tak? A tutaj e, e, wziął pan udział i jakby wpuścił do swojego szpitala naukowców, którzy mieli opracować strategię funkcjonowania szpitala. Proszę powiedzieć, co, co panem kierowało, żeby właśnie na taki krok się zdecydować?
Pamiętam, kiedy ja pobierałem nauki, to też szukaliśmy miejsca, w którym jako studenci będziemy mogli dotknąć bezpośrednio firmy, zobaczyć, jak ona jest kierowana, jak jest zarządzana, jakimi wartościami się kieruje. I teraz, kiedy pojawia się oferta akademików, naukowców z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, żeby stworzyć takie miejsce, poligon doświadczalny dla młodych ludzi, którzy studiują, to mój szpital jest otwarty na takie inicjatywy i ja takim inicjatywom sprzyjam. Młodzi ludzie to jest przyszłość również tego szpitala w obszarze zarządczym. Nie tylko kadra medyczna, ale również to na przykład administracji jest niezbędnym dzisiaj i będzie niezbędnym w przyszłości, żeby móc stworzyć odpowiednie warunki do rozwoju szpitalnictwa.
Być może czasy przed nami takie, już ich powoli doświadczamy, że coraz bardziej będą takie jednostki, które nawet w swojej pierwszej inicjatywie mają zupełnie inne zadania, to w, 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 gdzieś tam na, na, na dalszym horyzoncie będą musiały mieć w zasięgu ręki takich właśnie strategów.
Tak, dokładnie tak to się, to się będzie działo. Dzisiaj młodzi ludzie, którzy kończą studia, studia sprofilowane, są ekonomistami, finansistami, menedżerami, równocześnie są odpowiednio przygotowani informatycznie. A dzisiaj obszar zarządzania szpitalami, informacji szpitalnej to jest informacja cyfrowa. Gro konsultacji pacjent-lekarz zaczyna odbywać się wyłącznie w internecie. Pandemia pokazała, jak bardzo to jest potrzebne i jak bardzo to przyspieszyło. I dzisiaj młodzi ludzie są bardzo otwarci na wdrażanie tych nowych technologii, a szpitalom te nowe technologie są potrzebne i, i to jest przed nami.
Mówiliśmy chociażby na Kongresie Przyszłości całkiem niedawno, jak telemedycyna przyspieszyła właśnie dzięki pandemii. To była jedna z tych niewielu rzeczy, które pandemia zrobiła nam dobrze. Ale ja w dalszym ciągu chciałabym jeszcze nawiązać do pierwszej misji Y, szpitala, czyli leczenie pacjentów. Proszę powiedzieć w takim razie, jak dobra strategia, w tym dobra strategia biznesowa, może się przełożyć na dobrostan pacjentów, na ich zdrowie, na szybki powrót do zdrowia.
Ta, ta dobra strategia biznesowa, wybranie właściwych obszarów medycyny, które dany szpital, tak jak mój szpital, będzie realizował dla populacji mieszkańców Olsztyna i regionu warmińsko-mazurskiego, to jest podstawa do opracowania wizji rozwoju szpitala, uzgodnienia tej wizji z Narodowym Funduszem Zdrowia, z wojewodą warmińsko-mazurskim, z właścicielem czy z prezydentem Olsztyna, tak, żebyśmy mogli w sposób racjonalny środki finansowe, których jest ciągle niewiele, wykorzystać dla dobra pacjentów. Kłaść nacisk na profilaktykę, na unikanie wizyt w szpitalu, na przełożenie leczenia pacjentów na obszar opieki ambulatoryjnej, na budowanie relacji z lekarzami rodzinnymi, tak żeby ciągłość opieki nad pacjentem od lekarza rodzinnego do szpitala, żeby szpital był tym ostatnim rzeczywiście momentem, w którym pacjent na chwilę się powinien zjawić. Mhm. I to jest to, o czym będziemy myśleć dzisiaj i przyszłość przed nami właśnie takie kierunki będzie wytyczała. I budowanie strategii będzie dotyczyło takich obszarów.
Stąd y, polecamy na przykładzie Miejskiego Szpitala Zespolonego w Olsztynie, polecamy wpuszczanie naukowców do y, szpitala, polecamy y, pracę nad strategią, w tym także nad strategią biznesową, bo to się na zdrowie nas wszystkich zawsze przekłada, a nawet jak się nie przekłada na zdrowie, to na poczucie bezpieczeństwa na pewno.
Będziemy temu sprzyjać, ja jako dyrektor i mój zespół pracowników również.